Ubiegłotygodniowa decyzja Trybunału Konstytucyjnego w sprawie administrowania terenami ogrodów działkowych oburzyła nie tylko samych działkowców, ale także polityków opozycji, którzy murem stają za działkowcami, którzy być może już za osiemnaście miesięcy stracą prawo do użytkowania swoich terenów. Na poniedziałkowej konferencji prasowej o sprawie wypowiadali się politycy S L D.
Działkowcy będą ponosić koszty. Ponosić koszty dzierżaw, ponosić koszty podatków i przede wszystkim tracą prawo do dysponowania swoim ogrodem. Mogą być także bez jakichkolwiek odszkodowań pozbawieni swojej dotychczasowej pracy.
Ustawa o ogrodach działkowych poparta przez Trybunał może odbić się przede wszystkim na działkowcach, którzy od lat uprawiają swoje ziemię. Uprawomocnienie ustawy może spowodować wzrost kosztów utrzymania działek. Niektórych nie będzie stać na posiadanie własnego ogródka. Ustawa może uderzyć szczególnie w osoby starsze.
Ta sytuacja jest o tyle bulwersująca, że ogrody działkowe do tej pory zawsze były miejscem, w którym każdy Polak korzystający z działek miał szansę i okazję wyrażać swoją radość z życia, zwłaszcza w jesieni życia, bo większość osób korzystających z działek to osoby, które są na emeryturach, na rentach.
Sojusz Lewicy Demokratycznej apeluje do innych partii o porozumienie ponad podziałami i wspólną obronę działkowców.
My uważamy, że powinniśmy wszyscy, niezależnie od tego, jakie partie reprezentujemy, jaką formację polityczną reprezentujemy na co dzień, zrobić wszystko, aby pomóc działkowcom. Nie chcemy bronić prezesów ogrodów działkowych, bo nie o to chodzi. Chcemy bronić idei działkowej, idei rodzinnych ogrodów działkowych, bo to jest idea, która ma ponad sto dziesięć lat.
Decyzja Trybunału o ogrodach działkowych budzi ogromne kontrowersje. Brak poparcia dla niej wyrazili nie tylko politycy lewicy, ale i na przykład Prawo i Sprawiedliwość, które domaga się wręcz uwłaszczenia ogrodów działkowych.